Dowiedziałem się, dokąd cię zabierają, przybiegłem. Zosia próbowała pojąć, że Daniel zostawił wszystko, by przy niej być. W jednej chwili wszystkie mury, które budowała, stały się nieistotne. Nie liczyło się, skąd pochodzą i co mają. Ważne było tylko to, że siedzi przy niej i patrzy, jakby była całym jego światem. Tej nocy obudziło ją blade światło lamp, odgłosy korytarza i ciepła obecność obok. Odwróciła głowę. Daniel siedział na skraju krzesła, dłonie splecione, pewne zazwyczaj rysy złagodzone zmęczeniem i troską. Gdy zauważył, że nie śpi, z ulgą westchnął. Zosiu, szepnął, przestraszyłaś mnie. Co? Co się stało? Wyszeptała słabo. Daniel pochylił się bliżej. Zemdlałaś. Miałaś wysoką gorączkę, odwodniłaś się, za dużo pracowałaś. Zosia odruchowo próbowała usiąść, ale Daniel natychmiast ją podparł. Wtedy po raz pierwszy dostrzegła w jego oczach coś więcej niż litość czy obowiązek, głęboką, niezłomną czułość. Serce ścisnęło jej się. Daniel nie musiał tu być, nie musiał się tak troszczyć. Jeśli to zrobi, Zosia może uwierzyć, że naprawdę jest ważna, a to mogło boleć, jeśli okazałoby się nieprawdą. Spróbowała go odepchnąć. Nie powinieneś tu być, wyszeptała. Daniel zmrużył oczy. Co takiego? Zosia odwróciła wzrok. Nie musisz, wskazała słabo. Dbać o mnie, jakbym się liczyła. Twarz Daniela stężała, jakby przeszył go ból. Myślisz, że jestem tu z obowiązku? Zosia chciała odpowiedzieć, ale strach odebrał jej głos. Nie potrzebuję twojego współczucia, Daniel, powiedziała wreszcie. W jego oczach pojawił się cień, jakiego jeszcze nie widziała. To nie współczucie, Zosiu, wychrypiał. Ja się o ciebie troszczę. Zosia roześmiała się gorzko. Dlaczego? Daniel zacisnął pięści. Jak to dlaczego? Dlaczego właśnie ja? Wyszeptała. Masz wszystko. Sukces, pieniądze, kobiety, które zrobiłyby wszystko, by być przy tobie. Więc dlaczego siedzisz tutaj ze mną? Daniel wstrzymał oddech i w końcu wypowiedział to, czego dotąd nie potrafił. Bo cię lubię, Zosiu. Serce Zosi zamarło na ułamek sekundy. Słowa zawisły ciężko między nimi. Zanim dotarł do niej ich sens, znów poczuła strach. Pokręciła głową, kurczowo chwytając koc. Nie, to niemożliwe. Daniel zaciął szczękę. Dlaczego? Bo... Głos drżał. Ty masz wszystko, a ja nic. Jak mam uwierzyć, że coś dla ciebie znaczę? Zapadła cisza. Daniel nie odrywał wzroku, a Zosia po raz pierwszy dostrzegła w nim pęknięcie i zrozumiała, że może boi się równie mocno. Wziął głęboki oddech, zacisnął pięści i powoli rozluźnił.
Myślisz, że moje życie jest idealne, że nie wiem, jak to jest czuć się niewystarczającym? Zosi popłynęły łzy. Nie, ja tylko... Daniel uśmiechnął się smutno. Nie zawsze byłem w tej sytuacji. Rodzice ciężko pracowali, a pieniędzy i tak brakowało. Studiowałem dzięki stypendiom i dorywczej pracy. Gdy w końcu zostałem lekarzem i dobrze zarabiałem. Myślałem, że wygrałem życie, a potem poznałem kogoś. Głos mu zadrżał. Zosia ścisnęła żołądek. I co się stało? Daniel wypuścił powietrze. Była piękna, mądra, uosabiała wszystko, czego, jak sądziłem, pragnę. Mówiła, że mnie kocha, a ja wierzyłem. Okazało się, że kochała tylko moje pieniądze. Cały czas mnie zdradzała. Każde słowo było kłamstwem. Zosia za nie mówiła. Ta spowiedź obnażyła Daniela, pokazała, że on też jest zraniony. Od tamtej pory nikogo do siebie nie dopuszczałem, przyznał, pocierając kark. Wmawiałem sobie, że tak łatwiej, aż spotkałem ciebie. Słowa te zatrzęsły duszą Zosi, jakby wszystkie jej lęki i nadzieje ożyły naraz. Nie było szpitala, przeszłości ani przyszłości, no tylko oni i niewypowiedziana prawda. Daniel, szepnęła, lecz on uciszył ją gestem. Poczekaj, dokończę, powiedział stanowczo, zbliżając się, jakby każda komórka krzyczała, by jej nie wypuścić. Serce Zosi waliło, gdy poczuła jego ciepło. Nie obchodzi mnie, co masz, a czego nie, mówił z pasją. Nie obchodzi mnie, że uważasz się za niewystarczającą. Musnął jej dłoń, dając czas, by się odsunęła. Nie zrobiła tego. Liczy się tylko jedno, wyszeptał. Ty. Za oknem migotały światła Warszawy, a w ciszy sali odbijały się tylko ich serca. Ujął jej twarz w dłonie, unosząc podbródek, aż spotkała jego spojrzenie. Chcę cię, Zosiu, taką, jaka jesteś. Gardło Zosi ścisnęło się, a ona, może pierwszy raz, pozwoliła sobie w to uwierzyć. Tej nocy nie mogła zasnąć, gapiąc się w sufit. Serce miotało się w chaosie emocji. Nigdy nie czuła się tak bezbronna i tak żywa. Jeśli przyjmie troskę Daniela, otworzy się na ryzyko zranienia. Odrzucając ją, może stracić największą szansę na szczęście. Leżała więc, serce biło jak szalone, a w głowie kołatała jedna myśl. Może nie chce już uciekać. Wciąż słyszała cichy, pewny szept Daniela. Chcę cię, Zosiu, tylko ciebie. Latami wierzyła, że jest za mało warta, zbyt zwyczajna, by kochać. A on wybrał właśnie ją. Czy zdoła w to uwierzyć?
Kolejne dni upłynęły w burzy wątpliwości. Gdy wyobrażała sobie życie bez Daniela, czuła pustkę i chłód. To przerażało ją bardziej niż cokolwiek. Daniel czekał, nie naciskał, nie wymagał odpowiedzi. Wiedział, że potrzebuje przestrzeni, choć było to dla niego piekielnie trudne. Ale Zosia nie mogła uciekać wiecznie. W końcu nie myślała, nie kalkulowała. Pobiegła. Pędziła zatłoczonymi ulicami Warszawy w blasku miejskich świateł. Serce dudniło w rytm kroków. Wpadła do przychodni, ledwie łapiąc oddech, i zobaczyła Daniela na końcu korytarza, rozmawiającego z pielęgniarką. Odwrócił się zaskoczony, lecz nim zdążył coś powiedzieć, Zosia rzuciła się w jego ramiona, jakby był jedynym pewnym punktem. Zamarł sekundę, potem objął ją mocno, jakby nigdy nie chciał puścić. Z zamkniętymi oczami wyszeptała. Inaczej nie dam rady. Daniel zrozumiał. Wybrała jego, wybrała ich. I w tej chwili nic więcej nie miało znaczenia. Zosia nie wierzyła, że kiedyś znajdzie się w ramionach mężczyzny, który wydawał się nieosiągalny, a ich serca biły jednym rytmem. Stali w ciszy jego gabinetu, chronieni jego objęciem. I pierwszy raz nie bała się rzeczywistości. Dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a Daniel stał się jej bezpieczną przystanią. Wciąż szeptały wątpliwości, że nie jest dość dobra, ale Daniel nieustannie przypominał: jesteś wystarczająca, zawsze byłaś. Rok później zabrał ją do tej samej kawiarni, gdzie wszystko się zaczęło. Zosia nie przywiązała wagi, dopóki nie zobaczyła, jak nerwowo obraca filiżankę. Ujął jej dłoń, kreśląc kciukiem kółka na skórze, po czym nagle uklęknął pośrodku kawiarni, otwierając małe aksamitne pudełko, oczy pełne czystego uczucia. Zosi odebrało dech, serce waliło w gardle. Zofia Benz, wyjdziesz za mnie? Zapytał cicho, lecz pewnie. Łzy napłynęły jej do oczu. Rok temu uciekłaby. Dziś istniała tylko jedna odpowiedź. Tak, wyszeptała. W kawiarni wybuchła radość, ale ona słyszała tylko własne serce i milczącą obietnicę Daniela, że już nigdy nie będą sami. Tak zatoczyła koło historia Zosi i Daniela, od zaskakującego pierwszego spotkania do chwili, gdy ich miłość rozkwitła w pełni. Zosia była pewna, że nie jest wystarczająca, Daniel, że już nigdy nie otworzy serca. A jednak odnalazła ich miłość. Nie w wielkich gestach czy idealnych momentach, lecz w cichej, wytrwałej obecności, która nie pozwoliła im odejść. Bo istotą miłości nie jest doskonałość, lecz to, że każdego dnia na nowo wybieramy siebie nawzajem. Nieśmiała dziewczyna z niedowierzaniem wybiera się do ginekologa. Lekarzem okazuje się młody milioner, który zakochuje się w niej bez pamięci. Dłonie Zofii Benz drżały, gdy ściskała podkładkę z ankietą, a palce zaciskały się na długopisie.
Poczekalnia Hajskiego Centrum Zdrowia Kobiet w Warszawie błyszczała nowoczesnością, ale ani łagodne światło, ani cicha muzyka nie koiły burzącego się w jej żołądku lęku. Nienawidziła, że musi tu być. Serce biło jak oszalałe, gdy przeglądała pytania. Imię, data urodzenia, historia chorób, proste rzeczy, a jednak myśli plątały się jej całkowicie. Zosia otarła spocone dłonie o dżinsy i spróbowała się skupić. Wypełnij to, to nic wielkiego, powtarzała sobie, choć zadanie wydawało się gigantyczne. Całe życie unikała tej chwili, wmawiając sobie, że ginekolog nigdy nie będzie potrzebny. Jednak tygodnie dyskomfortu i nocne poszukiwania w internecie, które tylko potęgowały strach, w końcu zmusiły ją do rejestracji. Recepcjonistka gorąco poleciła doktora Daniela Hajskiego, twierdząc, że to najlepszy specjalista w mieście. Wtedy Zosia nie przywiązała do tego większej wagi. Do poczekalni weszła pielęgniarka z teczką w ręku. Zofia Benz? Zawołała, a Zosia aż podskoczyła. Przełknęła ślinę i przycisnęła ankietę do piersi, jakby od niej zależało jej życie. Drżącymi nogami ruszyła za pielęgniarką korytarzem, mijając zamknięte gabinety. Ostry zapach środków dezynfekcyjnych szczypał ją w nos. Proszę usiąść tutaj, wskazała krzesło w gabinecie. Doktor Hajski zaraz przyjdzie. Zosia skinęła głową, choć prawie brakowało jej tchu. Usiadła sztywno, z wyprostowanymi plecami, dłonie splótłszy w kolanach. Na ścianach wisiały dyplomy w ramkach, w rogu stało minimalistyczne biurko, a obok niego górował fotel ginekologiczny, niczym przerażająca machina z horroru. Starała się na niego nie patrzeć, nerwowo układając w głowie, co powie. Spokojnie, zachowuj się naturalnie, po prostu to przetrwaj, powtarzała. Lecz gdy lekarz wszedł, zapomniała, jak się oddycha. Mężczyzna ani trochę nie przypominał wyobrażonego doktora. Doktor Daniel Hajski był wysoki, barczysty i bezczelnie przystojny. Ciemne włosy opadały w nieładzie na czoło, ostre rysy wydawały się aż nazbyt idealne, a w głębokich, granatowych oczach błyszczała pewność siebie. Nie pasował do żadnego lekarskiego stereotypu, który miała w głowie. Zosie zaschło w gardle. Panna Benz? Odezwał się cicho Daniel, profesjonalnym, lecz łagodnym tonem, zamykając za sobą drzwi. Posłał jej uspokajający uśmiech. Zosia chciała odpowiedzieć, lecz nie wydobyła głosu. Panika wciąż trzymała ją w garści. Był młody, atrakcyjny i za chwilę miał ją zbadać. O, nie. Daniel usiadł naprzeciwko, przeglądając kartę. Widzę, że to pani pierwsza wizyta ginekologiczna, zauważył.
Zosia skinęła tak gwałtownie, że omal nie uderzyła głową w oparcie. Uśmiech doktora pozostał łagodny. Wiem, że to może być stresujące, ale obiecuję, że wszystko odbędzie się w pani tempie. Nic nie zrobimy, dopóki nie poczuje się pani gotowa, wyjaśnił, a policzki Zosi zapłonęły ze wstydu. Daniel dostrzegł, jak bardzo jest spięta, jak unika wzroku, jak najchętniej zapadłaby się w fotel. Była inna niż większość pacjentek, nieśmiała, delikatna. Coś w nim drgnęło, musiał zbliżać się powoli i ostrożnie, by jej nie przestraszyć. W myślach skarcił się. Skup się, Daniel. Jesteś jej lekarzem, nie podrywasz w barze. Jak się pani czuje? Spytał ciszej. Palce Zosi splotły się boleśnie. Dobrze, skłamała. Daniel cicho się roześmiał. Ciepło, rozluźniająco. Proszę się nie denerwować, naprawdę nie jestem taki straszny, zażartował, a Zosia najchętniej zapadłaby się pod ziemię, bo tak naprawdę bała się samej siebie. Jeszcze nigdy nikt nie wywołał u niej takiego kołatania serca, spoconych dłoni, spiętych nerwów. Daniel też to zauważył. Zauważył jej mowę ciała, ukradkowe spojrzenia, rumieniec. Zosia była zupełnie inna od jego dotychczasowych pacjentek. Widział pewne siebie kobiety, zdenerwowane, a nawet bezwstydnie flirtujące, lecz wrażliwość Zosi wzbudziła w nim ostrożną czułość. Nigdy nie mieszał uczuć z zawodem, ale teraz poczuł nieodpartą potrzebę, by ją chronić. To było niebezpieczne. Odchrząknął i skupił się ponownie. Zanim zaczniemy, powiedział łagodnie. Ma pani jakieś pytania? Zosia wahała się, miała ich mnóstwo, lecz żadne nie przeszło przez gardło. Potrząsnęła głową. Daniel jeszcze chwilę badał jej wzrok, jakby chciał odczytać myśli, po czym uśmiechnął się znowu. No to zaczynajmy, rzekł, a Zosia wiedziała, że to będzie najdłuższe badanie jej życia. Tego dnia niemal wybiegła z gabinetu. Serce wciąż łomotało, gdy szła ruchliwą ulicą, dłonie mokre, policzki płonęły wstydem. Nigdy dotąd nie czuła się tak niezręcznie. Doktor Daniel Hajski był zbyt idealny, zbyt ujmujący, zbyt oszałamiający. A co najgorsze, uprzejmy, delikatny, wyrozumiały, co tylko utrudniało gniew. Złościła się na siebie, że żołądek ściskał jej się, gdy do niej mówił. Irytowało ją mrowienie skóry przy uścisku dłoni, a jeszcze bardziej to, że mogła się rozpłynąć od samego widoku. Postanowiła, że nigdy więcej tam nie wróci. Los jednak, jak zwykle, miał inne plany. Przez dwa tygodnie ignorowała telefony z kliniki. Receptę trzeba było zmienić. Nie obchodziło jej to. Kontrola, nie ma mowy. Objawy jednak się nasiliły, a problem nie zniknął. Wróciła więc do tej samej poczekalni, znów ściskając krzesło, modląc się, by trafić do kogoś starszego, nudniejszego, kto nie wywróci jej świata samą obecnością. Ale życie nie było łaskawe.
Kiedy pielęgniarka wywołała jej nazwisko i wprowadziła do gabinetu, czekał tam ten sam człowiek. Doktor Daniel Hajski, równie charyzmatyczny jak ostatnio. Daniel podniósł wzrok z dokumentów i uśmiechnął się. Zosiu, zaczął zamykając teczkę, już myślałem, że całkiem mnie pani unika. Dziewczyna zamarła. A więc zauważył. Żołądek ścisnął się jej, szybko usiadła, unikając spojrzenia. Ja nie unikałam, wyjąkała, czując smak kłamstwa. Daniel pochylił się lekko, opierając ramiona na biurku, przyjazny, ale badawczy. Nie przyszła pani na kontrolę, nie odbierała telefonów, powiedział. Zosia miała wrażenie, że zaraz zemdleje. Po prostu byłam zajęta, mruknęła. Daniel oczywiście nie uwierzył, lecz nie drążył. Obserwował, jak nerwowo miętosi rękaw swetra. Widział, że jest tak samo spięta jak wcześniej. To znowu obudziło w nim delikatność, której nie potrafił nazwać. Przyjął tysiące pacjentek, lecz żadna nie była jak Zosia. Było w niej coś kruchego, co kazało mu dbać o jej poczucie bezpieczeństwa. Tymczasem Zosia najchętniej wybiegłaby z gabinetu. Wiedziała, że Daniel tylko wykonuje swoją pracę, ale to nie zmieniało faktu, że minutę później dziękowała w pośpiechu i z płonącą twarzą uciekła. Daniel poczuł dziwne rozczarowanie, patrząc jak znika. Nie spodziewał się, że zobaczy ją tak szybko i to poza szpitalem, w zupełnie innym otoczeniu. Kilka dni później, wpadając rano do ulubionej kawiarni po espresso, dostrzegł znajomą sylwetkę w kącie. Zosia czytała, odgarniając niesforne pasmo za ucho i przygryzając wargę w skupieniu. Wyglądała zupełnie inaczej niż w gabinecie. Spokojniej, pogodniej. Coś zatrzymało Daniela. Uświadomił sobie, że Zosia nie jest już tylko nazwiskiem w kartotece, lecz kimś, kogo chce poznać. Wziął głęboki oddech i podszedł. Co za przypadek, rzucił lekko, opierając się o blat stolika. Zosia poderwała wzrok, oczy rozszerzone, jakby mózg nie nadążał z przetwarzaniem sytuacji. Potem zakrztusiła się kawą. Daniel z trudem powstrzymał śmiech. Zosia czuła śmiertelne zawstydzenie. Drugi raz zaskoczył ją doktor Hajski. Wciąż drżała, wycierając usta, gdy Daniel usiadł naprzeciwko, jakby to było najnaturalniejsze na świecie. Nie wiedziałem, że pani tu bywa, rzucił, rozglądając się po kawiarni. Ja zaglądam tu często. Zosia przełknęła nerwowo, starając się nie panikować. Nie sądziła, że spotka go w takim miejscu. Lubię ciszę, wymamrotała, mając nadzieję, że nie wygląda na tak spiętą, jak się czuła. Daniel uśmiechnął się. Ja też.
Siedzieli w milczeniu, aż Zosia pozwoliła sobie naprawdę mu się przyjrzeć. Nienaganna koszula, podwinięte rękawy odsłaniały silne przedramiona, a na nadgarstku błyszczał drogi zegarek. Emanował pewnością i bogactwem, jakby pochodził z innego świata, a jednak patrzył na nią, jakby była najważniejszą osobą w pomieszczeniu. Kilka dni później Zosię zmroziła rzeczywistość. Przeglądając telefon, trafiła na artykuł Doktor Daniel Hajski, milioner, właściciel grupy medycznej Hajskiego. Z oszołomieniem czytała dalej. Uznany ginekolog, jeden z najskuteczniejszych w kraju, właściciel wielu klinik, pionier we wspieraniu zdrowia kobiet i niewiarygodnie zamożny. Zosia nie mogła złapać tchu. Nie chodziło tylko o sukces. Uświadomiła sobie własną naiwność. Przez chwilę wierzyła, że Daniel jest zwykłym człowiekiem, lecz prawda uderzyła z brutalną siłą. Doktor Hajski był nie tylko czarujący, ale i nieosiągalny, a ona? Tylko Zofia Benz, przeciętna dziewczyna, dla której opłacenie czynszu to wyzwanie. Nie byli z jednej ligi. Im szybciej to zrozumie, tym lepiej. Daniel natychmiast zauważył zmianę. Zosia wyraźnie go unikała. Początkowo sądził, że to złudzenie, ale wkrótce przestała odpisywać na wiadomości. Nie pojawiała się w kawiarni ani na kontrolach. Daniel zrozumiał, że może ją stracić, zanim wyjaśni, co między nimi się dzieje. To było nie do przyjęcia. Któregoś wieczoru więc pojawił się. Zosia właśnie kończyła zmianę w księgarni. Gdy wyszła na chodnik, zobaczyła go opartego o lśniące czarne auto z założonymi ramionami, wzrok utkwiony w niej. Serce podskoczyło jej do gardła. Daniel? Wyszeptała. Jego spojrzenie nie drgnęło. Unikasz mnie? Zapytał spokojnie, lecz w głosie brzmiało coś, czego Zosia nie znała. Odwróciła wzrok. Nie, tylko mam dużo pracy. Daniel westchnął i zbliżył się. Zosiu, odezwał się cicho, nie kłam. Zacisnęła pięści. Dlaczego to ważne? Ty to ty, ja to ja. Pochodzimy z różnych światów, przełknęła ślinę. Nie chcę, by ludzie myśleli, że lecę na twoje pieniądze. Daniel patrzył długo, po czym wybuchnął śmiechem. Nie drwiącym, raczej zdumionym. Policzki Zosi zapłonęły. Z czego się śmiejesz? Pokręcił głową, a wyraz twarzy złagodniał. Bo Zosiu, jesteś pierwszą osobą, która ucieka przede mną właśnie dlatego, że mam pieniądze. Zosia chciała coś powiedzieć, lecz zabrakło głosu. Po raz pierwszy dostrzegła w jego oczach zmęczenie, spojrzenie mężczyzny, nie lekarza czy milionera, który pragnie ją zrozumieć.
I nagle nie była pewna, czy powinna uciekać. Zosia zrobiła wszystko, by trzymać się od Daniela z daleka. Omijała kawiarnię, odrzucała zaproszenia, najpierw uprzejmie, potem stanowczo. Nie odpowiadała na zmartwione wiadomości, choć serce ściskało się z poczucia winy. Ale nie mogła zignorować samej siebie. Każde powiadomienie z jego imieniem kusiło, by jednak odpisać. Za każdym razem, gdy mijała centrum zdrowia, musiała powstrzymywać się, by nie zajrzeć. A nocą, gdy zamykała oczy, widziała twarz Daniela. To ją przerażało, bo doktor Hajski nie był byle kim. To mężczyzna, w którym można nie tylko się zakochać, ale i zatracić. Więc Zosia robiła to, co umiała najlepiej. Uciekała. Daniel jednak nie rezygnował. Najpierw dał jej przestrzeń, by poukładała myśli. Gdy minęły tygodnie, a ona wciąż go odsuwała, postanowił działać. Przestał gonić, a po prostu był. Wpadał do księgarni, udając, że tylko się rozgląda, lecz rozmowa zawsze schodziła na nią. Siedział w kawiarni na stałym miejscu, cichą obecnością na obrzeżu jej pola widzenia, nigdy niczego nie wymuszając. I powoli, niemal niezauważalnie, to zadziałało. Zosia przestała uciekać, przestała szukać wymówek, aż pewnego dnia szczerze roześmiała się z jego żartu. Daniel pierwszy raz zobaczył rysę w jej murze obronnym. Ale gdy Zosia zaczęła się uspokajać i wierzyć, że może to nie takie niemożliwe, wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Pracowała dłużej niż zwykle, z pulsującym bólem głowy i ołowianymi kończynami. Cały dzień czuła się źle, lecz wmówiła sobie, że to zmęczenie. Gdy wyszła z księgarni, świat zawirował, wzrok się zamglił, kolana ugięły, zapadła ciemność. Ocknęła się w szpitalnym łóżku, wśród pikania monitorów. Powoli otworzyła oczy. Ostatnia osoba, której się spodziewała, siedziała przy niej. Daniel Hajski. Łokcie opierał na kolanach, twarz malował niepokój. Gdy zobaczył, że się budzi, westchnął z ulgą. Zosiu, wykrztusił ochryple, o mało nie przyprawiłaś mnie o zawał. C- co się stało? Wyszeptała. Zemdlałaś na ulicy, odparł napiętym głosem. Przechodzień wezwał karetkę, a